Hej, hej. Tu Mey.
I Sol, mama z córką, które nagrywają gameplaye.
Mama z córką, które nagrywają gameplaye.
Witamy Was ponownie w Palworld. W następnym odcinku. Jestem na tych.
Okej.
I co? I myślę, że na razie pójdziemy spać.
Spać. Wszystkie Pokemony tutaj śpią.
Właśnie.
Oj.
Oprócz tych nocnych. Właśnie, to jest najlepsze. Te nocne pracują mimo pory.
No. Ehe. O, już jest dzień tak szybko.
Okej. To cóż, ponaprawiajmy sobie wszystko na początku. Popatrzmy, co tu możemy poodkładać.
Ej, muszę odłożyć owce do tego ekwipunku. Tego pal box.
O, na przykład to. Palbox.
Tak, do tego pal boxa muszę odłożyć to.
No. Tutaj nail. Aha, to jeszcze nie skończony. Dobra.
Okej.
Już idzie do tego.
Zaraz nie będę miała miejsca na Pokemony.
Jakie Pokemony?
Te matko, pale.
Tu nie ma Pokemonów. No właśnie.
<laughs> Na pale nie będę miała miejsca zaraz.
No.
No wezmę tego reniferka, na razie mi niepotrzebny.
A ja tu gotuję. O.
No nie mam nic.
Nie ugotuję. No to odkładam. Jajka sobie zostawię, żeby były. Dobra, to i to poodkładam. Niech korzystają.
A ja sprawdzę technologii, bo ja mam chyba ten.
Tu nail już zrobione. To co teraz porobimy? Może clock?
Ja technologii muszę odblokować. <gasps> Siodło do tego!
Clock nie. Do czego?
Do tego.
No, możesz sobie zrobić. Odblokuj. Będziesz mogła na nim jeździć.
Okej. A to? Kurczę.
Ile możemy bali? 6 tylko. Kurczę, co tak słabo? Na co idą te surowce? Że tak nie możemy nic zrobić. Dobra, R. To idzie tam do skrzynki. Nie wiem, gunpowder zostawię tutaj. Nail, właśnie, to trzeba odłożyć gdzieś. Może tu, a tu są, dobra.
Okej. To sobie tu.
Dobra, idę tutaj jeszcze ogarnąć.
A pułapkę odblokować?
O właśnie, kamienie tu. Pozbieram wszystko.
Odblokować pułapkę? Może beczkę odblokuję.
I teraz tu pozbieram.
Albo ten murek.
A tu jest zebrane wszystko.
Ojej. Na murkach.
No nie no. Oni tutaj wszystko burzą, no. Zamiast się skupić na tych miejscach. A ja chciałam...
Czemu tutaj jest drugi kilo wilka?
O, zobacz, co tu jest. Zobacz, Mey.
Ej, ja też chcę, ja też chcę.
To biją.
O nie.
Nie, nie idź tam. No nie, wszystkie zaatakowały go. Nie. <laughs> Poszła pod bazę i wszyscy ją zaatakowali. Nie zdążyłam rzucić. No trudno. Nie zdążyłam nawet rzucić nic. Dobra, tu mamy 4.
No to szkoda.
Tutaj to.
Tylko
Okej.
co mi na siodło nie wystarczy w ogóle?
No nie wiem, co ci brakuje. Popatrz, co brakuje.
A gdzie jest ten siodło? Bo ja tutaj go nie widzę.
Nie, tutaj nie będziesz miała. Musisz podejść.
Aha.
Musisz podejść do... No nie mamy niebieskich kamieni. Do...
Do czego?
Czekaj, czekaj, czekaj. W domu, tutaj, pierwszy stolik.
No.
Chodź. W domu pierwszy ten naprzeciwko, co stoję.
Ten?
Tak, i tutaj.
Okej.
Sprawdź, co potrzebujesz.
To można siodło dla dzika?
No. Nie, nie, nie siodło dla dzika, tylko jakieś rzeczy dla jakby coś do strzelania chyba dla niego, coś takiego. Pamiętam.
Kurczę, ja chcę dla wilczka. To jest chyba... To jest siodło. Przecież to jest siodło.
Aha.
<laughs> Zrobię sobie dla pieska.
To dziwnie. Siodło na list, na tego?
Na pieska.
Dla pieska?
No.
No to zobacz, jak to będzie. O, a ja wam obiecałam,
Ojeju, jak to się długo robi.
że zaatakujemy sobie... No chodź tu. Że zaatakujemy Mammoresta, tak jest. Chodź tutaj. Zobaczymy, co tu się będzie działo. O, ja cię kręcę. On w ogóle nie obrywa.
No ale cała baza tutaj na niego poszła. Mam nadzieję, że nie poniszczy nam te pali.
A ja robię siodło dla biednych.
Wszyscy walczą, wszyscy walczą, zobaczcie.
Wow.
No,
A ja robię biedną.
bo za bardzo mu tam nic nie robię, szczerze mówiąc. Ojej.
A ja biedna sama tutaj zostałam.
O nie.
Widziałam, jak przeleciało nad tą bazą.
Chyba zginiemy. To nie był dobry pomysł. O, lisek zginął.
Ojej, biedny. A ja biedna robię siodło.
Co? Może ty będziesz potrafił coś z nim zrobić?
Oj. Ja zaraz wypuszczę też mojego.
Aha. No jeszcze nie wypuściłaś? A jesteś w bazie?
No tak, tylko robię siodło.
No to przestań na chwilę i wypuść go i idź robić.
No dobra. Okej.
Niech pomaga. O nie, jeszcze w ognisko wleciałam.
Dobrze, to... Ojeju! Sol, ty żyjesz w ogóle?
No, palę się na razie.
O nie, nasz lisek. Au, au.
No, dużo poległo.
Chillet, leć.
Musimy ich tutaj... O, nie, nie, nie!
Idę do ciebie.
O no! <laughs>
Poczekaj, Sol!
No, wskrzesz mnie. <laughs> To nie był dobry pomysł.
Nie.
<laughs> Nie atakujcie, jak jest 30 poziom. Dobra. Zostaw go, zostaw go, nie? Zostaw go, niech idzie sobie. Bo przestał już, agro stracił. I idzie sobie, niech sobie idzie.
No.
Za dużo tu poniszczył. Wszystkich zniszczył. O no!
Oh no.
To był błąd. Dobra. Niech się te no.
Kurczę! Palę się.
A ja muszę tego wziąć.
A nie!
Liska muszę niestety odłożyć. No niestety, niestety. Nie poszło za dobrze.
No nie, nie poszło.
Kurkę. Dobra, kurkę weźmy jakoś.
Ej, co Chillet robi? Podlewa! Podlewa boróweczki.
Tak? No proszę.
No. Mój Chillet.
Dobra, a ja jeszcze dam no tego na razie.
Dobra. Ja idę robić siodełko.
Co tu jeszcze? No idź, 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 zrób sobie siodełko. Czekaj, ten podlewa, nie, ten sieje. O, mamy drugiego, super.
Co?
No na razie, no tamte musiałam z powrotem do tego, żeby no odżyły, znaczy odżyły, no zemdlały, widziałaś sama.
No. No tak.
Więc tutaj widzisz, czas odpoczynku 9 minut.
Ojej. A czemu dałaś mojego renifera do twojego tego?
No oddam później.
Nie.
Dałam swojego.
<gasps> Siodło!
I co tu jeszcze dać? Może tego jeszcze jednego dam. Niech sobie tam
Dobra, muszę wziąć mojego wilczka i na nim muszę pojeździć, spróbować.
robi. A, Chillet też mi mój? Uuu. Ojoj, biedny. Chillet mój zemdlał z wrażenia.
O nie, ja teraz mdleję, bo nie mam jedzenia.
Ty mdlejesz? No to Mey, masz jedzonko od tego. Dobra.
My God.
Jak ogarnęłaś już się?
Ojeju, prawie nie Tak.
Możemy lecieć?
Tak, tylko...
Uuu, a ja muszę podreperować się jeszcze. I co jeszcze chciałam?
Jej, popatrz co!
Wow, jeździsz na wilczku.
Ale słodki!
No to ekstra. A ja mam tego.
Sol, ale fajnie!
A nie, to nie.
Normalnie.
No. A ja mam tego. Mogłam tego wziąć na walkę z Mammorestem.
No właśnie.
Ptaka mojego. O, widzisz?
A ja też mogę złapać teraz? Mogę teraz ja ptaka złapać?
Tak, tak, tak. A pamiętasz, gdzie był? Lecimy tam, gdzie był.
Tak, wiem jak gdzie było.
No to w którym miejscu?
Muszę iść do palboxa.
Czekaj, bo ja muszę pozrzucać wszystko.
Ojeju, czemu nie mogę tego? Aha, muszę zejść.
No. I okej, już idę do ciebie. Pokaż mi.
Aha. To na piesku mogę walczyć? A jak z niego zejść?
Tak, możesz. Tak jak weszłaś.
Aha. F?
F.
Ale klikam.
Długo? Nie, nie, odejdź, bo on ten komputer widzi. Teraz F. O.
A, okej.
Dobra. To powiedz mi, gdzie lecimy?
Nie! Co ja włączyłam?
W którym to miejscu było?
Ale ja wiem. Ja wiem, co to było.
W którym miejscu to było?
To było chyba przy tych schodach.
Nie, tu na pewno nie. To jest...
To chyba tu.
Nie, to nie tu. Tu chyba.
Sprawdzę tu.
Dobra. Idziemy tutaj.
Ja sprawdzę najwyżej. Ja nie jestem pewien.
No lecimy, pozwiedzamy troszkę.
A nie, bo to jest ta baza, dobra. To nie tu.
To nie tu.
To ja wiem, to chyba tu.
Które wzięłaś?
Tam strzałka, ale to nie ten. To nie ten, to nie ten.
Okej, widzę cię. Nie?
To będzie wtedy ten na górze.
A to nie będzie ten?
Nie.
Na pewno przy... Tutaj.
Ej, ale ja nie mam tego. Tak, tu raczej będzie.
Zobaczmy tutaj. Tu, gdzie są te schody. Ja wiem, o które ci chodzi. To było przy plaży.
O, tak, tutaj.
O, właśnie.
Tam chyba jest.
Dobra.
A nie, go nie ma.
Sprawdźmy, czy się pojawił.
Jest coś? Jest? Nie ma.
Pozbierajmy borówek, bo mamy za mało.
Ale nie ma go.
Nie ma? No tutaj był, pamiętam też.
No tak, był. Ale teraz go nie ma.
No to inne łap na razie. Może się pojawią jakieś.
Ale przecież tam na górze też był. Może tam sprawdzimy.
No to tu na górze.
Tak.
Dobra.
Ale co ty?
Chcę złapać sobie.
Aha, no dobra. Ja idę tam na górze sprawdzić, czy jest tak.
Łoj, łoj. Zaraz tu zniszczy mi.
Kurczę, lepiej by było biegać na piesku. No, teraz będę biegać.
A teraz? No, złap się. Odbija mi, no. Skurczybyk. Odbija mi.
Kurczę, no nie na piesku nie da się. <gasps> Tam ktoś walczy, tam ktoś walczy.
Ajajaj, no.
<gasps> Mammorest! Walczy z drugim mamorestem.
Tak? To łap go. A, nie mogę, nie mogę się uwolnić.
A, pies mi zleciał.
Nie mogę się uwolnić. No chodź tu.
Dwa mamoresty za to. No kurczę, spada mi.
Chodź tu, bo cię zaraz zniszczę.
Ale nie, bo mi piesek spada.
Ja mówię o moim. O, świetnie. Umieram.
O, ty...
Podejdziesz do mnie?
O nie, mój piesek!
<laughs> Podejdziesz do mnie? A co zrobiłaś?
Nie wiem. Mojemu pieskowi coś zrobiły.
A ten? Ile ma? Weź rzuć w niego. Kurczę, no chodź do mnie, to podejdę do ciebie i ten.
Ale piesek mi nie żyje.
I... No to zaraz odżyję.
Gdzie jesteś?
No szybko, chodź. A, nie wiem, gdzie jestem.
Aha, widzę cię, widzę.
Przy tym moście.
Chodź, to szybko pomogę ci, może zdobędziemy Mammoresta, bo miał mało życia już.
No tak, miał mało życia.
Tylko no trochę słabe jesteśmy. Jak cała baza walczyła i poległa, to nie wiem, czy my we dwie damy radę. Nawet na tyle. Ale chyba nie te zielone sfery były. No, 30 sekund. Ej, uratuj mnie! O, ta owca. Ten, jak on się nazywa? Mój, no. No, 20 sekund! Szybko, ratunku!
<laughs> Już jestem.
Koza mnie dopadła.
<laughs> Koza.
No, koza mnie.
Co? Serio?
No, ta zielona.
Sol! Jak? Przecież one są takie ładne.
Dziękować.
Fajne.
No, fajne.
Ja muszę iść do bazy.
Jednego złapałam, a drugą to ten.
Co ona robi?
Idziesz do bazy? Czy próbujemy tego?
Ja muszę wilczka odratować.
Ale później to nic mu nie jest, no.
Pójdźmy do bazy, proszę.
Chodź. Ale chodź szybko, masz drugich jakichś pali.
No ale nie mogę na nich jeździć.
Spróbujemy Mammoresta, nie będzie takiego ten... Nie będzie takiej już drugiej sytuacji, że będzie tak mało miał zdrowia. Spróbujmy go dorwać. O, masz ptaszka, proszę. Chciałaś?
<gasps> Tak się...
Widzisz, poszłabyś do bazy. I by nie było.
Ale ja nie mam Pokemonów. Mam tylko tego wilczka i...
Nie zabrałaś niczego więcej? Ale mocno bije.
Kurczę, nie mam tych strzał.
A, ja... Co? What? No to weź to. O kurczaki. Tylko pamiętaj, żeby...
Kurczę, nie mam pali. O nie.
Nie? O nie. Zabiły go. Znaczy, zemdlał. <laughs> O no.
No nigdy nie złapię tego ptaszka, Sol.
No ale jak ty się wybierasz? Mey. Trzeba zawsze brać wszystko. Zobacz, ja mam 84 pale. <laughs>
A przecież mi
Masz, chodź do mnie. 84 sfery miałam.
<laughs> Co?
No, 84.
Ile?
Dałam ci połowę.
Ale dużo. Możemy iść sprawdzić, czy tam jest ptaszek?
Gdzie?
Tam drugi.
Który? Tam na dole?
No.
No to chodź. No, mój ptaszek poległ z tym. Z kozłem.
No, kozłem?
<laughs> No.
Co? Jak to? One są takie mocne.
Kozły go załatwiły. No, widzisz?
Dwa kozły się rzuciły i po nim. Dobra, nie ma chyba, co?
Nie. To co ja zrobię bez ptaszka?
To co?
I bez siodła tego.
Nic. Następnym razem.
Pójdźmy do bazy, bo nie mamy Pokemonów.
I no już idę.
Ja mam tylko jednego.
A dzisiaj taka krótkie wyjście. Troszkę rzeczy się udało porobić. Musimy zaraz skończyć i tak.
Ja idę do punktu, do bazy.
Dobra, ja tu pozbieram jeszcze trochę.
Ej, czemu ja nie mogę ten?
Jeszcze troszkę pozbieram.
Czemu ja nie mogę biegać?
Jak nie?
No nie, nie mogę.
Możesz. Biegłaś przecież.
Aha, bo mam za dużo tego.
Ja widziałam, że biegłaś. Jak za dużo?
O, fajnie, mam 4T i mogę sobie siodło dlatego będę mogła zrobić wtedy zaraz.
O, dobrze, dobrze. To zbieraj te rogi, one też są do lekarstw potrzebne, wiesz? Ja mam jeszcze też jeden.
No dobra. Niepotrzebne mi te rzeczy. Sol, możesz nie wziąć?
Które?
Te, co pode mną dropnęłam.
Dobra.
O, roślinka.
Zaraz wezmę.
Gumos coś tam. O, 4 mam ice organ. 4 ice organ mam.
O, dobrze, dobrze.
Sobie zrobię te ubranko.
Ale mamy bałagan w tych skrzynkach, no.
Po co mi te ore, czy co to było?
O, dobra, pozrzucałam trochę. Teraz jeszcze, o, widzicie?
No co jest? Nadal nie mogę biegać. Weapons in the merge, armors in the merge. Nie wiem, o co chodzi. Ja idę do bazy.
Zobaczmy. Aha, bo ty masz ze sobą. No cóż, dobra,
Ale ja nie mogę biegać. Czemu?
to na razie tego nie.
Ja nie mogę biegać.
R. Właśnie, tutaj ten róg bym chciała, te rogi.
Ale czemu ja nie mogę biegać?
Nie wiem. Te rogi chciałabym tutaj mieć. A, nie.
Jeszcze te muszę mieć.
Dobra, możesz wyjść.
Mogę to mieć, proszę.
Co?
Te ignot.
No to jest przecież.
Co? Gdzie? Jak to? Gdzie?
No trzeba zrobić.
Muszę to mieć.
Tutaj zobacz.
<gasps> Widzę, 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 widzę. A jak to się robi?
No nie strzały. Chodź tutaj, bij w ten kamień. Ile potrzebujesz?
No weź to.
No.
No, Max. Dwa możesz wytworzyć. I weź, no weź to, weź.
A co to jest?
I twórz.
Mam tylko... Muszę... No właśnie, my tam mamy ten.
Znowu mammorest do nas idzie. On mnie prowokuje teraz, no. No musimy żelazo zbierać, żeby mieć ingot, czyli ten żelazo przetopione. Sztabki żelaza. No idzie do mnie, zobacz. On teraz będzie mnie prześladował.
No fajnie.
<laughs> Nie, nie dotykaj go. Nie dotykaj go. Znowu cała baza. <laughs> Znowu nam cała baza nam pójdzie z dymem.
Dobra, mam już 10 tych. No. Ten, mammorest się o cipiki blokował.
<laughs> Widzisz, jaka mocna cipiki, kipiki?
6.
Ciki piki.
6 ignor.
Ciki pi.
Dobra, zaraz będę miała ten.
Ciki pi. Ciki pi. No, dobrze mówię. Ojeju. Ile ja mam tutaj... O Boże drogi. Nie dojdę.
<laughs>
Czekaj, cancel.
Sol!
Nie trzeba. No, ja mam dużo tego.
Ej!
Zobacz. 14 aż będzie.
Ale ja potrzebuję do siodła.
No to już.
Dla reniferka.
No to rób tyle, ile trzeba. Ile tam ci potrzeba?
Nie wiem.
Zrób tyle.
<laughs> Nie wiem.
Czekaj, tu pościągamy. Hopsasa. I R.
Dobra.
Niech tam zwróci.
Może my się prześpijmy raczej.
A tutaj niech będą. Tak, tak, już idziemy. Tylko tutaj ogarnę. Dobra, kamienie są.
Ja idę spać.
Tak, idziemy spać? No dobrze.
Ja już poszłam spać.
No dobrze. Już idę.
Ej, czemu mój lisek nie pracuje?
Już idę do ciebie. Ojej, wszędzie są te rzeczy. Musimy posprzątać w tych skrzynkach. Tu są te włosy. Jakoś posegregować je, nie wiem. No dobra, ale razem ze spaniem. No, może nie idź spać. Pójdziemy spać w następnym odcinku. No i wraca ten mammorest. Zobacz. On krąży tutaj. Chcę jeszcze raz dostać w ciry. Dobra, to kończymy na dzisiaj. Taki krótszy troszkę odcinek.
O, słoneczko moje. Żegnamy się z wami. O, jeszcze czekaj, bo zaraz umrę, żegnając się z głodu.
Ja też znaczy, nie jestem.
Dziękujemy Wam za uwagę, życzymy miłego dnia lub wieczoru, w zależności kiedy oglądacie. No i trzymajcie się. Do zobaczenia. Pa, pa.
Pa, pa!